Blok?
Gruby jedną, nie już nic, kurwa.
Nie, specjalnie odpaliłem. O!
Świeciła.
O, pierdnięcie, pierdnięcie.
Nowe oczki napierdalają.
O,
Dobra, poszło tu. O!
Wow.
To jest kur... Dzieci jakie zajar...
To jest to.
Szczęśliwy jak nigdy, zobacz.
Kurwa.
To było Ale się poczuł samochodzik.
Poszło, patrz. Pierdek.
To bąk, bąk, to był bąk, to był bąk.
I człowiek. 20 typa jedną.
Real Hestia, dwie dychy.
Kurwa.
Ale kurwa, stary.
Patrz, odpalił coś, odpalił coś.
Co?
Zobacz to. To jest pierdolnięcie. Patrzcie, p***ki ty. <laughs> Ja nie.
Pan teraz
To jest zajebanie. <laughs> Nie nagrałem, nie zdążyłem. Takie pierdki, że nie zdążę tego.
A patrz, pod blokiem co się dzieje.
Blok gruby.
Blok się obudzi. Zamienię 2000. Blok żyje!
U nich dopiero jest 12. U grubego.
Tak! Kurwa, pa!
I kurwa.
Wariaty!
Zaskoczyli. Czarny
Patera.
Ładnie napierdala.
Jaki zajarany.
Miły?
No.
Kto to?
Riojo.
Jojo jest.
Rura!
<laughs>
Ja też jedną strzeliłem.
Ej, to był kurwa...
Wiem, ale...
Nie było słychać. Nie było słychać na serio.
To był kurwa konkret, człowiek.
No konkret.
Niech odpali człowieku lepiej.
Bo coraz lepsze puszcza.